Cześć, witam Was w szóstym już odcinku Rowerowych Porad. Dzisiaj poopowiadam troszeczkę o lusterkach. Jeżdżę z takim lusterkiem ja mniej więcej od zeszłego roku, że pomyślałem, że podzielę się pewnymi informacjami, moimi przemyśleniami na ten temat. Zacznę od tego, jakie mamy rodzaje lusterek. Więc pierwsze, jakie mi przychodzi do głowy, to takie na takim pałąku, kojarzące się z rometami gdzieś z czasów PRL-u. Bardzo popularne w tych czasach, no teraz już troszeczkę trącące myszką, chociaż pojawiają się na takim pałąku również nowoczesne modele, które wyglądają o wiele lepiej. Mamy lusterka, tak jak tutaj widzicie, bez pałąka, czyli wpuszczane w kierownicę. Może być bezpośrednio wpuszczone w kierownicę, które się będzie składać w pewnym stopniu. Może być tak jak tutaj na takim drobnym pałąku, że przy upadku w razie czego złoży się nam całkowicie. Można sobie też złożyć gdzieś, oprzeć gdzieś o ścianę. Bardzo wygodna sprawa. Następny rodzaj lusterka jest to lusterko montowane do kasku. Montujemy na takim specjalnym tutaj pałąku, wysięgniku. Ja przyznam szczerze, z takim lusterkiem nigdy nie jeździłem. Jeżeli ktoś z Was ma takie lusterko, używa, sobie chwali, czy albo nie chwali, piszcie w komentarzach, podzielcie się informacjami, jak to u Was wygląda. Kolejne lusterko, jakie widziałem, jest to lusterko, które chowamy w rogach. Bardzo fajnie to wygląda, pasuje do sportowego górskiego roweru. Wyciągamy sobie lusterka w razie potrzeby. Kiedy wjeżdżamy w teren, lusterka są niepotrzebne, można sobie je złożyć. Również nie miałem okazji jeździć z takim lusterkiem. Jeżeli macie swoje przemyślenia, śmiało piszcie. Kolejna rzecz, którą można zastosować w sumie zamiast lusterka, jest to kamera cofania. Tak ogólnie rzecz biorąc, montujemy kamerę na sztycy, na kierownicy montujemy sobie wyświetlacz i dzięki temu możemy mieć podgląd na to, co się dzieje z tyłu. Też w sumie bardzo ciekawe rozwiązanie, chociaż według mnie troszeczkę prądożerne, trzeba byłoby zapewnić zasilanie i ekranowi, i tej kamerze, więc na dłuższą metę nie wiem, czy by się sprawdziło, ale na jakieś krótsze przejazdy czemu nie. Niektóre firmy też wprowadzają radary. Montujemy sobie też na sztycy specjalny radar, który monitoruje pole za nami i z przodu na kierownicy mamy wyświetlacz, który nam pokazuje, czy zbliża się samochód i w jakiej odległości jest od roweru. Również nie zastępuje to lusterka, jest to dodatkowe ułatwienie. A czy warto jeździć w ogóle z lusterkiem rowerowym? Ja tak naprawdę pierwszy raz tak w praktyce spotkałem się z lusterkiem dopiero w zeszłym roku, kiedy tata zabrał mnie na wyjazd rowerowy, pojechaliśmy sobie razem tandemem, ja jako pasażer z tyłu. Tata miał dwa lusterka na kierownicy zamontowane. Troszeczkę się dziwiłem, po co mu te lusterka. A jak się szybko okazało, jak się zamieniliśmy, ja przejechałem na miejscu kierowcy, okazało się, że lusterka są tak naprawdę niezbędne. Obracanie się na tandemie powoduje, że najczęściej spotykamy się wzrokiem z naszym współpasażerem. Nie zawsze widać to, co się dzieje z tyłu, także lusterka są tam nieodzowne. Tak samo dzieje się, kiedy ciągniemy za sobą przyczepkę, tak żeby patrzeć na dziecko, które tam wieziemy, czy ewentualnie bagaż, czy się gdzieś nie wysypuje.
Wtedy takie lusterko też jest bardzo wygodne, ale także przy zwykłej, normalnej jeździe, jak się okazało bardzo szybko, też jest mega wygodna sprawa. I trzeba do jazdy w ogóle z lusterkiem się po pierwsze przyzwyczaić. Po jego założeniu ja i tak nie ufałem do końca temu, co w nim widzę, więc i tak obracałem się za siebie. To, co widziałem w lusterku, to widziałem, ale jeszcze się obracałem, patrzyłem to, co się tam za mną dzieje. Po jakimś czasie przyzwyczaiłem się, już o wiele pewniej znalazłem sobie odpowiednie ustawienie tego lusterka, ale nadal trzeba pamiętać też, żeby też w 100% temu lusterku nie ufać. Mamy jakieś martwe kąty, martwe strefy, nie wszystko się widzi i warto się po prostu obrócić i spojrzeć, czy aby na pewno nic za nami nie jedzie. I takie lusterko w ogóle bardzo mi się przydało. Ja wcześniej, tak mówię, tak jeździłem sobie bez przekonania, ale jak jechałem do Gdańska kiedyś na jakiejś dosyć wąskiej drodze i zobaczyłem w lusterku tira. No widzę tira, no dobrze, zjechałem do prawej krawędzi i tak naprawdę no, taki w sumie można powiedzieć odruch, jak tir już mnie mija, no to następuje rozluźnienie, troszeczkę sobie lżej człowiek jedzie, ewentualnie się obróci, ale dopiero w lusterku zobaczyłem, że za tym pierwszym tirem jest jeszcze drugi i jest trzeci. Normalnie bym tego nie zobaczył, ponieważ jak tir mnie wyprzedza i robił to tak dosyć blisko, ciężko jest wtedy się obrócić, jak mamy tira tyle od siebie. Lepiej wtedy patrzeć, skupić się na drodze, na trzymaniu kierownicy. A tak to w lusterku zobaczyłem jeszcze dwa tiry za nim, więc byłem przygotowany i to jest naprawdę bardzo duży plus, że nie zawsze mamy możliwość się obrócić, a w lusterku wtedy zobaczymy naprawdę wiele. Wiecie, lusterko jest też wygodne. No to ja tak sobie na początku też myślałem, Boże, czy ja jestem jakimś dziadkiem, żeby jeździć lusterkiem? Tak, wychodzi na to, że jestem dziadkiem, bo po prostu takie lusterko jest wygodne. Nadal oczywiście się obracam, ponieważ tego typu lusterka średnio sprawdzają się na nierównościach. Zjedziemy gdziekolwiek na jakąś gruntową drogę, już nie mówię o jakichś lasach, lusterko staje się całkowicie nieprzydatne. Tak trzęsie, amortyzator nie pomaga, po prostu nic nie pomaga, więc tak trzęsie nawet nie samo lusterko, bo lusterko nadal trzyma się bardzo pewnie kierownicy, ale po prostu cały czas są te nierówności, więc lusterku nie widać już za wiele. Tak samo lusterko, przynajmniej ja jeszcze się do końca na to nie przestawiłem, według mnie nie przydaje się w ruchu miejskim, ale takim ostrym, takim, gdzie dużo się po prostu dzieje. Kiedy dużo się dzieje, nie ma czasu na patrzenie w lusterko, patrzenie, czy w jakąś studzienkę nie wjeżdżamy, czy ktoś tutaj jedzie, czy nie jedzie. Wtedy ja po prostu wolę jednak szybciej się po prostu obrócę, niż będę się zastanawiał, czy ktoś za mną jedzie, czy mogę wykonać manewr, czy nie. W spokojniejszy, gdzie jedziemy sobie wolniej, gdzie nie ma takiego ruchu, to oczywiście lusterko nadal bardzo się przydaje. To jeszcze na zakończenie powiem Wam takie jedno zdanie, które przeczytałem, jak napisałem na blogu o lusterkach, to jeden z czytelników napisał tak. Mówi, ten, kto nie jeździł z lusterkiem, ten mówi, o, po co mi lusterko, ja wystarczy, że się obrócę. Ale jak już ktoś spróbuje, pojeździ troszeczkę z lusterkiem, nie chce już wracać do tego, jak było wcześniej. I powiem Wam szczerze, też nie byłem przekonany do lusterka.
A okazuje się, że ja z takim lusterkiem zostanę, będę sobie z nim jeździł. Teraz Wy w komentarzach napiszcie, jeżeli jeździcie z lusterkami, śmiało piszcie, jak się Wam jeździ, czy Wam się dobrze jeździ. Ci, którzy nie mają lusterek, ja nie namawiam, ale proponuję, słuchajcie, załóżcie sobie, sprawdźcie, zobaczcie, czy Wam się w ogóle coś takiego spodoba. Także dzięki, trzymajcie się, hej!